Witam, witam widzowie w kolejnym odcinku z Rynku Steam nie tylko, a dzisiaj sobie pogadamy o tym, co będzie drogie, jak rzeczy z karnetu oczywiście wejdą na rynek Steam. Dosyć ciekawy mi się wydaje temat i no dosyć ciekawy po prostu, no bo jednak 10 te wszystkie przedmioty tutaj się wyleją i to będzie naprawdę interesujące. Szybkim wstępem jeszcze SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe $5 wraz z kodem ELZARD przy wymianie. Do tego strona nie wlicza cen naklejek, floatów i wielu innych rzeczy, więc naprawdę fajnie. Możecie posnajpić sobie naprawdę wiele, wiele, wiele krawciszy. Troszkę tutaj tego znajdziecie, możecie też fajnie zarobić, wysnajpić coś drogiego i przy wpłacie wraz z moim kodzikiem 35% bonusu przy doładowaniu przed 1000 dolarów, darmowe 350 dolarów. Więc spoko opcja, a my przechodzimy tutaj do filmu. Już tutaj wam daję CSK i przejdziemy do niego. Tak, więc tak jak teraz możecie odbierać za te gwiazdki nagrody. Co będzie drogie? Można przyjąć wiele strategii i ja przede wszystkim nie jestem też prorokiem. Tutaj mówię moje spostrzeżenia, jak to może wyglądać. Generalnie tu wszystko, co jest ryzykiem, to jest to ryzykiem, tak? I wiadomo, jeżeli dropniecie pewnie jakąś taką drogą naklejkę, to będzie zarobienie w chuj pierwszego i drugiego dnia, no bo te przedmioty będą naprawdę, naprawdę mi się wydaje, sporo kosztowały, takie naklejeczki, to może się obracać cena nawet przy 80-70 zł, tak mi się wydaje, przy tych oczywiście drogich naklejkach, bo te tanie pewnie będą naprawdę bardzo, bardzo mało warte, a takie naprawdę ciekawe, pierwszego i drugiego dnia, to mówię, czyli tam do 10, jeżeli ktoś odebrał w nocy, do 10 rano, czyli to jest był pierwszy dzień, jakoś tak to wchodzi, więc pierwszy, drugi dzień ok. Generalnie wydaje mi się też, że skrzynki będą w ciul drogie pierwszego dnia przede wszystkim. Dlaczego pierwszego dnia przede wszystkim? Pewnie strasznie dużo osób tego nie odebrało. Znaczy po prostu troszkę ludzi odebrało pierwszego dnia skrzynki, ale tego nie jest jakoś strasznie dużo, a popyt na to będzie przeogromny. Myślę, że taka skrzyneczka, no pierwszego dnia, przypominam, do 10 jak odebraliście, pierwszego dnia, z dwie dyszki luźno może kosztować. To jest taka cena, myślę, że która może się sprawdzić. Zobaczymy, czy tak będzie. Drugiego dnia na przykład to może spaść do 10 zł, nie zdziwiłbym się, nawet do 9, 8, coś koło tego. I trzeciego, czwartego to jakieś pewnie 7, 6 i coś na takich cenach 5, 4 ustatkuje, że 4 zł to będzie jakiś taki standard. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy coś tak sprawdzi. Generalnie, jak to było z tym diglem, jak go odbierzecie? To też jest troszkę loteria. Dlaczego? Bo tutaj losujemy całkowicie jego float, prawda? I to jest ciekawa opcja, no bo wiadomo, jak wylosujecie jakiś pojebany float, to pewnie to będzie warte w kurwę. No bo nie oszukujmy się, no każdy będzie chciał mieć tego digla, tym bardziej niebieskiego, bo to naprawdę fajnie wygląda. Ale generalnie sam digiel, nie mam pojęcia. Pierwszego dnia może kosztować pewnie powyżej stówki, 120, 130 myślę, może nawet 150. No bo jednak nie jest żadnym problemem. Znaczy nie wydaje mi się, że była jakaś nieskończona cena strasznie na to była, no bo jednak ciężko się tych leveli nie nabija.
Chociaż pierwszego dnia powiem wam jeszcze raz, że jak ktoś pierwszego dnia już Digla odblokował w tej nocy, no to może nawet więcej, dobra, to może trochę przesadziłem, może nawet być więcej warty, ale generalnie wydaje mi się, że jak jego cena się ustatkuje, to taki Deagle za 70-80 zł pewnie będzie chodzić, coś koło tego, zobaczymy oczywiście. No i tutaj to wiadomo, to jest jak przy naklejkach, jak wam mówiłem, ta naklejka pierwszego, drugiego dnia naprawdę mogą być, chociaż drugiego dnia też nie jestem pewny, no bo te naklejki są po gwiazdkę, ale też zależy, ile to osób odbiera. Tego nikt z nas nie wie, tak? Tego nikt z nas nie wie, ale według mnie chyba najpewniejsze są skrzynki, tak? Ja troszkę jeszcze odebrałem, jak widzicie, mam 4 przepustki tutaj kupione. Widzicie, mam trochę skrzynek. Tutaj też próbowałem coś losować, jakieś te przywieszki i tak dalej. Naklejki też, no nie wychodziło, ja farta nie mam takich rzeczy. Zobaczymy, zobaczymy. Mam też skrzynkę, którą odebrałem pierwszego dnia, to jest ta, bo reszta niestety będzie jako drugi dzień. No zobaczymy, ile będzie warto, teraz oczywiście sprzedaję, bo tak jest najbardziej opłacalnie. Więc co, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I życzę miłego dzionka, widzowie. Trzymajcie się, zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu. Trzymajcie się, cześć, cześć.